sto siedemdziesiąt pięć stypendiów i nagród rzeczowych przyznano najzdolniejszym uczniom ze szkół funkcjonujących na terenie gminy Wierzbinek. Uroczystość już tradycyjnie odbyła się pod koniec czerwca w miejscowym amfiteatrze.
sto osiem stypendiów finansowych pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia, natomiast sześćdziesiąt siedem nagród książkowych w oddziałach jeden trzy. Daje to kwotę przeszło siedemdziesięciu tysięcy złotych. Nagrodziła Rada Gminy wszystkich zdolnych uczniów z terenu gminy Wierzbinek, który, którzy osiągnęli najwyższą średnią zgodnie z widełkami, o których tutaj mówiłem, według stopnia. Jeśli chodzi o edukację, to w gminie Wierzbinek tutaj jest dla nas priorytetem wspieranie szczególnie zdolnych uczniów, czego dowodem są dzisiejsze stypendia wręczone i nagrody rzeczowe.
Najwyższą średnią sześć zero spośród wszystkich wyróżnionych może pochwalić się Marta Jaskulska ze szkoły podstawowej w Sadlnie.
Przyznam, że nieraz było trudno. Trzeba było dużo pracować, aby osiągnąć taki wynik. Choć ja przyznam, że od zawsze lubiłam się uczyć, nauka sprawiała mi ogromną przyjemność. Jestem teraz z siebie dumna, bo udało mi się osiągnąć średnią sześć zero. Chciałabym bardzo spełniać swoje marzenia, dalej się rozwijać i mam nadzieję, że mi się to uda.
Uczniowie w czasie roku szkolnego wykazali się ciężką pracą.
No trochę było ciężko, jednak trochę poświęciłam na to, ale nie było aż tak źle. Matematyka i fizyka to były jednak te przedmioty, gdzie no, było ciężko.
Gratulacje i życzenia uczniom oraz wszystkim pracownikom gminnej oświaty złożył wójt Paweł Szczepankiewicz.
Gratuluję wszystkim uczniom z terenu gminy Wierzbinek, którzy zakwalifikowali się do nagród rzeczowych i stypendiów. Jest to owoc ich ciężkiej, mozolnej pracy, ale warto było, bo otrzymali nagrodę finansową lub rzeczową. Ale chciałbym też pogratulować wszystkim absolwentom ósmych klas z terenu gminy Wierzbinek, którzy opuszczają mury szkół podstawowych, wszystkich pięciu szkół podstawowych na terenie gminy Wierzbinek, a którzy, mam nadzieję, że będą w sercu i z radością nosili swoją przygodę w szkole podstawowej w Zakrzewku, w Morzyczynie, w Sadlnie, w Boguszycach i w Zaryniu, bo mamy pięć szkół podstawowych. Życzę im przede wszystkim dalszego rozwoju i żeby spełniali swoje marzenia, bo warto marzyć. A wszystkim uczniom z terenu gminy Wierzbinek bez wyjątku, nauczycielom, pracownikom obsługi, rodzicom, całym rodzinom życzę udanych, słonecznych wakacji, byśmy we wrześniu wszyscy się odliczyli na rozpoczęciu roku szkolnego.
I my również przyłączamy się do tych życzeń.